Witajcie w kolejnym odcinku. Jako że tutaj podłoga jeszcze bardzo nie wyschła, cały czas widać, że jest taka, taka ciemna, stwierdziłem, że nie będę już czekał i biorę się za dalsze prace, niezwiązane jeszcze tutaj z bardzo schodzeniem, zniszczeniem tego i tak dalej. Czyli nie będę żadnych rusztowań rozkładał, czy nic innego. Dlatego w dzisiejszym odcinku biorę się za klatkę schodową, robię tutaj oświetlenie schodowe, bo jak dobrze wiecie z niejednego odcinka tutaj ma być później kamień, dlatego tutaj bardzo nie ma sensu kombinować, tylko połączę wszystkie łączenia siatką, fizeliną oraz kupię specjalną masę jakąś szpachlową. Zobaczymy, co mi tam w sklepie polecą. Później montuję oświetlenie schodowe. Takie łatwe do demontażu oczywiście, że w razie jakby coś się działo, to mogę zdemontować. Wyrzucam tutaj to rusztowanie, bo trochę mi przeszkadza. No i w sumie tyle. Dobra, jadę do sklepu, zaraz Wam pokażę, co kupiłem i bierzemy się za łączenie tego wszystkiego. I później podpinamy oświetlenie schodowe. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mi się strasznie podoba takie oświetlenie, zawsze takie chciałem mieć. Nie jest jedno z najtańszych chińskich, bo ktoś tam na pewno powie, że mógł kupić takie za 50 zł, za 70 zł. Nie, ja zainwestowałem troszkę więcej. Na końcu filmu Wam powiem dokładnie, ile wydałem, bo chciałem, żeby to wyglądało naprawdę pięknie. Więc pokażę Wam efekt końcowy i później nagramy, ale to nie w tym odcinku, w nocy jak świeci. Zobaczymy, czy oświeci całą górę i cały dół. Bo taki jest plan, że będzie świecić i tutaj, i tam będzie widno. Tak, taki jest plan, więc specjalnie takiego szukałem. Wróciłem właśnie ze sklepu, chciałem Wam pokazać, co kupiłem. Przebieram się w ciuchy robocze i biorę się za łączenie tego wszystkiego. Kupiłem fizelinę. O, tu jest obudowa, przez którą tak słyszeliście takie trzaski. O, tu gdzieś przerywa. To taką kamerką nagrywam. To jest obudowa od niej, to jest Sony, GoPro. Więc możecie sobie zobaczyć jakość. Kupiłem fizelinę za 5 zł. Mam jeszcze z poprzednich łączeń, więc pierw wykorzystam starą, później wykorzystam nową. I tu mi fajnie doradził chłopak ze sklepu, żeby wziąć taką, kupić gotową masę. Zobaczcie, jaki mam bałagan w bagażniku. Nie mam kiedy posprzątać. Dzisiaj byłem po nowy samochód, ale <laughs> nie wziąłem, bo tak na razie tylko szukam coś z większym bagażnikiem, bo tutaj przewieźć cokolwiek to jest masakra. A kolejna sprawa, że coś dla dziecka, pod dziecko, tak? Jakiś czysty przede wszystkim taki brudas do wożenia. Więc będzie do sprzedania, albo w konkursie go damy. <laughs> Dobra, mamy tak, masa szpachlowa, zobaczcie sobie teraz.
Super mocna masa szpachlowa do łączy płyt, karton, gips, bez taśmy. I teraz dlaczego wziąłem tak dużo? W odpowiedzi na wasze pytanie już mogę powiedzieć, ponieważ to u góry jest gratis. Tak, ta u góry 5-kilowa jest gratis. Jakbym chciał kupić samą piątkę, to bym zapłacił w granicach 30 zł, a mam cały komplet za 65. Czyli mam 3 razy tyle ponad, no bo tu mam 17, tu mam 5, czyli mam 22 kilo za 65 zł, a za piątkę bym zapłacił 30. Dlatego użyję na razie piąteczki, a jak nie będę otwierał tego dużego, chyba że użyję pierw tego dużego, a piątkę sobie zostawię. Zobaczę, jak zaraz będę to liczył. To i tak mi się opłaca. Zawsze to mogę w konkursie komuś dać, jak nie wykorzystam, albo w drugim domu. Jeżeli szybko postawię, bo ma rok ważności, to mogę wykorzystać. Dobra, przebieram się w ciuchy robocze i bierzemy się za te ściany. Kupiłem gotową masę szpachlową, ale fizelinę i tak mam. Mimo tego, że ta ściana ma być w kamieniu, więc to wszystko zniknie, tego nie będzie widać. Ale jakby moja małżonka zmieniła zdanie na końcu i by stwierdziła, że chce mieć tutaj białą ścianę, to wolę wziąć fizeliną. A jeżeli nie będę mógł gdzieś dostać, albo mi się skończy, bo wiadomo, jest różnie, to ona jest specjalnie, że do płyt, karton gips bez taśmy. A oglądając test Mariusza z jego kanału, pozdrawiam Cię Mariusz, super test. Używał różnych mas i ta była jedna z lepszych. Ona jest zbrojona i z tego co widziałem na teście bez problemu mogę ją dać. Bez fizeliny, czy siatki, czy papieru. Ale ja i tak dam. Przynajmniej na tych dużych płytach, bo te małe tak nie będą pracować, a te duże no to nie tak. Ha! Zobaczcie jaki dzyndzel. <laughs> Mam nadzieję, że nie gwizdnie. No nie powinno. Schody się bardzo nie uginają. Pierwsza próba i włączamy przyspieszenie i zobaczycie, jak to wyschnie. Znaczy, zobaczycie, jak to położę. Zrobię sobie z godzinkę, dwie przerwy, mam trochę innych spraw do załatwienia. Przyjdziemy, zobaczymy, jak to wyschnie i wtedy będziemy ewentualnie zaczniemy rozkładać oświetlenie schodowe. To chyba trzeba przemieszać, nie? Trzeba zobaczyć na pudełku. Możliwe. Masa, masa. 2 godziny wyschnięcia, temperatura pracy do 40 do 10, elastyczna, wytrzymała do wewnątrz. Łączenia płyt, karton, gips. Gips karton tu jest. Super mocna. Nic nie pisze, żeby przemieszać, więc nie mieszamy.
Skończyłem nakładać fizelinę oraz masę szpachlową. Wyszło to mniej więcej w taki sposób. Tam do góry nie doszedłem, bo muszę ten styropian odkleić i dopiero od tamtej strony wezmę, ale to jak chodzi o oświetlenie schodowe, to nie będzie mi przeszkadzać. Nie nagrywałem montażu, bo to jest dosłownie 5 takich blaszek. Więc żona mi pomogła, przytrzymała i ja tylko te blaszki położyłem przy ścianie i dopiąłem. Teraz zobaczcie mniej więcej, jak wygląda oświetlenie schodowe. To jest krótkie, bo ma 2,5 metra. I teraz robię górę. Zaznaczyłem sobie, idę po wkręty, jeszcze mi dwa zostały. Najważniejsze to jest to, że jeżeli macie w planach takie oświetlenie schodowe jak moje, że pójdzie pod kątem, to w ostatecznym już wyglądzie klatki schodowej musicie sobie tak ustawić przewody, żeby ich nie przeciąć. Dlatego ja na początku miałem po skosie wszystko, bo nie wiedziałem jeszcze, jakie będzie oświetlenie ani nic. A dopiero później, jak już wiedziałem, jakie będzie, to jest... O, tam macie zaznaczone, jest kreska jedna, kreska druga, tam od góry idą kable, tu jest wszystko puste.
A nawet jeżeli ktoś by się zastanawiał, to zawsze może obejrzeć sobie jakiś filmik albo zrobić zdjęcie i może cofnąć się do tego, gdzie to jest. Dobra, zapinam drugą stronę i jedziemy z podpinaniem wszystkich przewodów i zobaczymy, jak to świeci. A co tu się wyrabia?
Babka?
<laughs> Nie dorobiłem się jeszcze nożyka, więc musi to wystarczyć. A co my tu mamy? Uziemienie, neutralne zasilanie. Dobra. Możecie zobaczyć, tak wygląda. On kosztuje w granicach chyba 109-110 zł, ale to sprawdzę później. Na razie podepniemy, bo to i tak wszystko zdemontuję. Tylko chcieliśmy mniej więcej z żoną zobaczyć, żeby mieć jakąś wizję, co dobrać na te schody. Dobra, tu jest zasilanie, tu jest neutralny. O. I tu jest uziemienie. O. I będzie tak, o. Tak będzie pod stopniem. W taki sposób. Jeżeli będzie stopień, jeżeli będzie więcej miejsca, można dać w ten sposób. I w każdej chwili jak się spali, to tylko odkręcacie kabeleczki i dalej. Dobra, teraz góra. Kupiłem przewód taki typowy pod LEDy. Podobno będzie dobry. Nie wiem nawet ile on ma, ale 2 razy 0,75. Więc powinien być idealny. Wziąłem 2 metry, zapłaciłem złoty 90. Dobra, utniemy na pół.
Aha, i ściemniacz jeszcze. Jeszcze jest ściemniacz. Zapomniałem całkiem o nim. Co my tu mamy? In, out. Out, out. Plus, minus, plus, minus, czyli tu mamy z tego zasilanie, a z tego wychodzi. Czyli jak mamy out, out, czyli tu wychodzi zasilanie, czyli tu wychodzi to z tego. Aha, czyli jeszcze będę potrzebował kawałek przewodu. I tak wychodzi. Jeszcze sprawdzimy. Tak, dobrze mówię. In, czyli zasilanie. Fajna instrukcja czytelna. Możecie zobaczyć. Czytelna, czyli dochodzi tutaj do zasilacza napięcie i później dochodzi do tego. Kupiłem termokurczliwą opaskę, ale stwierdziłem, że nie będę teraz używał, bo w sumie tylko podepniemy na dzisiaj, może jutro, zobaczymy jak świeci i czas demontować. Zawiasy zostaną, wszystko zostanie, a montaż to jest 5 minut. To zrobimy w taki sposób, że złapiemy, zakręcimy, zaizolujemy i tylko tyle. Nie będziemy więcej kombinować. Dopiero po wszystkim, jak już się tutaj ogarnie, to się zrobi. A na razie wystarczy tylko tyle. Wiadomo, że jakby to trzeba było przesuwać czy coś, to lepiej zrobić to, zalutować przede wszystkim. Lutownicę mam. Ale na razie to. No to zobaczcie, jak wygląda teraz efekt końcowy. Jak to jest podpięte. I zrobimy próbę, czy działa. Jest podpięty tutaj zasilacz, do niego idzie zasilanie neutralne i uziemienie. Od tego dochodzi do ściemniacza, do regulacji i od niego dochodzi bezpośrednio z 12, z 230 na 12 wychodzi w te lampki. Próbujemy? Czy się boimy? Chyba spróbujemy. Szkoda trochę, bo to nie jest bardzo tanie, więc szkoda by było, żeby się spaliło, ale chyba elektryk ze mnie dobry, skoro cały dom podpiąłem i jeszcze się nic nie spaliło. Uwaga, rękę zmienię i włączamy.
Działa. Proste, szybkie, wystarczy tylko parę kabelków podpiąć. Kabelków przewodów, bo tu ktoś mi tam zwrócił uwagę, że jakie kable, kable są ziemne przewody. <laughs> Pozdrawiam. <laughs> Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Idziemy na górę. To, co jest fajne w tym oświetleniu, bo zaraz wam powiem, ile kosztuje coś takiego. I zdradzę wam firmę, bo u tej samej firmy macie ode mnie konkursowe oświetlenia schodowe, aż 4 sztuki. O, coś tam góry złapie, bo mi chodziło, żeby jeszcze to górę oświetlało. I tu jest tyk, tyk, czyli elektryka jest dobrze podpięta. Ja to wszystko zdemontuję później, nie dzisiaj, ale bo jeszcze chcę zobaczyć, jak to w nocy świeci, ale to wam pokażę na innym filmie, już nie będę tego przedłużał. Dobra, chodźcie, zobaczcie teraz. Chodźcie, zobaczcie teraz, jak ten ściemniacz działa. Robimy podsumowanie odcinka i jadę po kiełbasę, bo żona chce grilla. <laughs> Tu jest ściemniacz. Jest podpięty pod lampeczki i teraz sobie przekręcimy. Możecie sobie ustawić o tak, żeby was nie raziło, albo możecie całkowicie wyłączyć. Czyli możecie tak, to jest najsłabiej. To jest dosyć proste, bo to pokrętło. I teraz coraz mocniej. Weźmiemy najmocniej, to jest najmocniej. Dobra. O, chyba wam zasłaniał ten profil. Chociaż widzicie, że jest. Dobra. I tak to wygląda. Zasilacz, ściemniacz i cały pas LEDów. To, co jest fajne, nie jakieś chińskie, tylko to, co jest w tym fajne, bo to jest polski produkt, że nie ma takich przerw, czyli tyk, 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 tyk. Wszystko jest pełne. Dobra, kochani, ja już policzyłem szybko, ile kosztuje taki zestaw. To jest tak, tu jest 5,5 metra. Metr kosztuje 70 zł. Czyli jest tutaj koło 300, niecałe 400 zł. Możecie sobie policzyć 5,5 razy 70. Macie wynik. I zasilacz kosztuje 109 i regulator jasności kosztuje 29 zł. Czyli mamy kwotę, już Wam mówię, 523 zł. Tak, 523 zł kosztuje taki zestaw. Naprawdę super to wygląda, warty każdej złotówki.
Więc ja polecam. To, że mówię, że zrobię tanio dom, to nie znaczy, że będę oszczędzał i wstawię sobie żarówkę za złotówkę. Tylko po prostu na jednym oszczędzę, bo uważam, że jest głupotą pchać tyle kasy, a na drugim po prostu nie żałuję. Tak jak na piecu, co mogłem kupić za 600, a kupiłem za 2300. Tak samo jak oświetlenie mogłem kupić za 50 zł Chińczyka, a kupiłem polski prawdziwy produkt za ponad 500 zł. Więc uważam, że jeżeli chcecie coś porządnego, no to wrzucę Wam link do sklepu, w którym to kupiłem. Nie ukrywam, że jeszcze mam 4 oświetlenia schodowe tak samo z tego sklepu, bo naprawdę fajnie się z nimi dogaduję i cena zestawów, które tam mam dla Was, też była fajna. Więc macie takie tak samo zestawy do wyboru. Znaczy może nie tyle do wyboru, jak wygracie w konkursie, to Wam wyślę losowo. Pamiętajcie jeszcze o tym, że specjalnie dla Was zrobiłem stronę dom25tys, gdzie macie zdjęcia, jak ten dom powstawał krok po kroku do tego stanu, jakim jest teraz, oraz macie 3 rodzaje projektów do pobrania, do kupienia. Wydaje mi się, że cenę macie super w tym momencie, ponieważ cena takiego projektu nie przekracza 249 zł i za 249 zł macie pełne dokumenty do zaniesienia do starostwa, do nadzoru budowlanego, macie wszystkie przekroje, szkice, pełne opisy, jak to wygląda i tak dalej. Pełna dokumentacja. Wystarczy tylko nanieść Wasze dane, lokalizację. 3 tygodnie do miesiąca i możecie budynek stawiać. Dlatego specjalnie dla Was stworzyłem tą stronę, bo każdy mi pisał, że chciałby taki projekt, więc nie ma sprawy, macie w super cenie, naprawdę. Więc polecam. Zajrzyjcie dom25 tysięcy. Wydaje mi się, że Wam się spodoba ta strona. Przede wszystkim na bieżąco wrzucam galerię, czyli tak samo jak dzisiaj będzie wrzucone z tych schodów. Tak samo cokolwiek zrobię, to wrzucam, żeby było widać krok po kroku, jak ten budynek powstaje, jak się zmienia. I w końcu będzie takie zakończenie, czyli fundamenty i parapetówka. Do zobaczenia. Cześć!